Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykam się z wyjątkową osobą, panią Solange Olszewską, twórcą, założycielem wyjątkowej globalnej już firmy Solaris Bus i Coach. Bardzo miło, że udało się nam spotkać.
Dziękuję bardzo.
Chciałem zacząć od takiego standardowego pytania o pani dzieciństwo. Czy pamięta pani, czy w dzieciństwie było coś, co odróżniało panią od rówieśników?
Jak byłam grubaskiem. <laughs> To mnie odróżniało od rówieśniczek.
A jak to się stało, że zajęła się Pani przedsiębiorczością? Bo wiemy, że skończyła Pani Akademię Medyczną i czy nie tęskni Pani za medycyną?
Wie pan, raz lekarz, zawsze lekarz. To nie jest tak, że ja tęsknię. Potem panu powiem, co robię w tej sprawie. To nie jest dokładnie, nie ma tak zupełnie dużo wspólnego z medycyną, ale troszeczkę jednak tak. Za samą medycyną jaką taką nie tęsknię, bo ja bardzo pokochałam to, co robię. Ale ja w ogóle nie zamierzałam być nigdy przedsiębiorcą. Ja zostawiłam moją pracę, miałam bardzo ciekawą pracę, jestem stomatologiem, miałam bardzo ciekawą pracę na Uniwersytecie w Berlinie, na Wydziale Leczenia Dzieci Trudnych, a dlatego wróciłam do Polski, bo mój mąż się zdecydował wrócić do Polski i nie chciałam, żeby rodzina była po raz drugi rozdzielona, bo w czasie stanu wojennego byliśmy rozdzieleni z dziećmi i to bardzo żeśmy wszyscy przeżywali, to był bardzo trudny okres dla nas. Nie chciałam, żeby to się powtórzyło. I w związku z tym postanowiłam sobie, że ach, to niech teraz sobie młodzież boruje w zębach. Wracam i zobaczymy, co będzie dalej. Myślałam, co prawda, że może 2 razy w tygodniu w jakiejś praktyce będę pracowała, ale to się nie dało. Jak zaczęliśmy budować autobusy, to trzeba się było temu całkowicie poświęcić. I nigdy właściwie tego, no nie właściwie, nigdy tego nie żałowałam.
Mamy w Polsce małą liczbę firm globalnych, polskich firm rodzinnych globalnych. Czy wie Pani, dlaczego tak jest?
Mamy, tylko nie wszystkie produkty są takie duże, jak autobus, że je widać. Na przykład okna pana Florka no nie są takie duże jak autobus. A to jest znakomity przykład. Wszystkie te właściwie firmy, które się tam, wie pan, w Małopolsce jest chyba najwięcej takich firm. Ja nie wiem, jak wy to tam robicie, to nie jest żaden ukłon ani komplement. Ja jestem w zarządzie, jestem prezesem polskiego oddziału Family Business Network, czyli organizacji dużych firm rodzinnych światowej, polskiego oddziału dużej światowej organizacji firm rodzinnych i wiem, gdzie jest najwięcej. I rzeczywiście ta Małopolska jest fantastyczna. I co mi bardzo imponuje, to to, że tam się wszyscy ze sobą trzymają. Znają się, wiedzą, co kto robi, ale w dobrym znaczeniu. Bez zazdrości, bez zawiści.
A czy jest jakaś recepta według Pani, jak można zacząć budować firmę i wychodzić, budować tą firmę globalnie?
Trzeba pracować. <laughs> Trzeba pracować, wie pan, chwytać okazję. No, myśmy to, że w ogóle zostaliśmy fabrykantami, to tylko dlatego, że Mój mąż wygrał dla firmy Neoplan duży przetarg, pierwszy duży przetarg w ogóle w Polsce na autobusy, natomiast Neoplan nie chciał się tu angażować, a warunkiem podpisania umowy było to, że te pojazdy mają być zbudowane w Poznaniu lub okolicy. Neoplan nie chciał. Wtedy postanowiliśmy, no to spróbujemy. Więc jeśli się trafia jakaś okazja, to trzeba ją chwytać. Tych okazji trzeba szukać. Teraz młodzież mówi po angielsku, no bo to jest właściwie ten język światowy od czasu internetu. Jeżdżą po świecie, oglądają, widzą. No, trzeba łapać każdą okazję. Trzeba łapać każdą okazję i przede wszystkim strasznie dużo pracować.
A czy według Pani dzisiaj łatwiej założyć i utrzymać swój własny biznes?
Wie pan co, nie wiem jak jest dzisiaj, ale ja myślę, że nigdy nie ma tak zwanych złych albo dobrych czasów. Te czasy się zmieniają, ale zawsze są szanse, żeby coś zrobić. Jak myśmy jechali do Polski w 94 roku, mąż wrócił do Polski z Niemiec, to mu powiedzieli znajomi, coś, ty Krzysiu, daj sobie spokój, tam już karty rozdane, nic tam nie zrobisz. To już wszyscy, co mieli zarobić pieniądze, to po 89 roku to wtedy się zarabiało, na przełomie 89-90, ale nie 94. I okazało się, że jednak można. Więc nie ma złych i dobrych czasów. Zawsze każde czasy są jakieś tam i trzeba wykorzystać każdą możliwość. I to jest fajne, to sprawia przyjemność, jak coś rośnie, jak się coś rozwija. Oczywiście, że to wymaga bardzo dużo pracy, ale daje też bardzo dużo satysfakcji.
A czy są jakieś obszary w gospodarce polskiej, które należałoby poprawić, aby pomóc tym przedsiębiorcom w funkcjonowaniu tego biznesu?
Wie pan co? Ja tak myślę, że przede wszystkim trzeba patrzeć na siebie i nie czekać, aż coś w Polsce, że rząd panu coś zrobi. Nie mówię o tym, czy to ten rząd, czy inny rząd, bo to tak kiedyś powiedział Kennedy. Nie czekaj, co dla ciebie zrobi Ameryka, tylko się zastanów, co ty możesz zrobić dla Ameryki. I myślę, że to trzeba zacząć po prostu od siebie. Od siebie, a nie czekać, aż ten rząd czy inny rząd coś zrobi. Ja nie wiem, ja się obawiam, że my w Europie w ogóle żeśmy tak trochę przysiedli na laurach. Ja byłam na takiej fantastycznej zupełnie konferencji dotyczącej e-mobility, którą sponsorowała firma BMW. I tam na podium dyskusyjnym był ktoś z zarządu BMW i mówi, że jak jedzie na wykłady do Stanów Zjednoczonych i pyta studentów, co chcecie robić w przyszłości, to 90% podnosi rękę założyć własną firmę. Jak pyta w Niemczech, pracować w dużym koncernie. Może 10% chce założyć własne firmy. Coś tu z nami w tej Europie jest nie tak, że szukamy wygodnej pracy gdzieś tam u kogoś i co? I tak całe życie jedną śrubkę konstruować albo całe życie robić coś tam. No ja myślę, że to trochę szkoda życia. Fajnie coś, wie pan, przecież to nie chodzi tak strasznie o te pieniądze.
Z czasem można naprawdę się przekonać, że to nie jest najważniejsza rzecz. Tylko radość z tego, co się robi, to niekoniecznie musi być zawsze coś, o czym się zawsze marzyło. Ja nigdy w życiu nie marzyłam o robieniu autobusów, ja się w ogóle nie znam na technice. Na tyle, na ile właściwie osoba zarządzająca firmą myśli, że powinna się znać. Ale ja mam wspaniałych ludzi i wspólnie wymyślamy coś, te nowe koncepcje. Także można nawet zacząć, życie mnie rzuciło w coś, na czym się nie znałam i wcale tego nie lubiłam, a potem to pokochałam. I to samo było z tą stomatologią. Ja nie znosiłam małych, wrzeszczących bachorów i zostałam nagle, bo to była jedyna szansa dla mnie pracy w Niemczech, jedna jedyna, na uniwersytecie, na Wydziale Leczenia Dzieci Trudnych. I dokładnie miałam to, czego nie znosiłam. Małe, wrzeszczące bachory. Jeszcze w dodatku zostałam nauczycielem akademickim, a ja nie cierpię szkoły. Szkoła średnia była dla mnie koszmarem i nie dalej niż 2 tygodnie znowu mi się śniło, że mam fabrykę, już wszystko jest no tak jak teraz. <gasps> I nagle, o Boże, a ja przecież matury nie zdałam. I to mi się śni tam co kilka lat. Więc wie pan, nawet jeśli się robi coś, czego się nie kocha, to jeśli człowiek się stara to robić jak najlepiej, to może to pokochać i to może być wielkim sukcesem. Że jeśli na przykład odziedziczy się coś po rodzicach i będzie, co nie jest twoim marzeniem, ale jeśli się będziesz starał to robić bardzo dobrze, to się okaże może, że to jest cudowne.
Skąd firma Solaris czerpie te inspiracje i że nawet wyprzedza konkurencję?
Wie pan co, trzeba, jeżeli się cały czas ma oczy i uszy otwarte i tą podświadomość też, to słyszy się rzeczy, których inni nie słyszą. Obojętnie, czy to jest ktoś bardzo mądry, taki na przykład jakiś profesor, czy to jest kierowca, w naszym przypadku autobusu, czy ktoś na ulicy, czy ludzie, którzy są pasażerami. To po prostu trzeba chwytać tą energię, która wokół nas jest. Cały czas. Ale to jest bardzo fajne, to nie jest nic strasznego. I nie myśleć przede wszystkim o tym, jak się zaspokoić swoje własne marzenia i potrzeby, czyli wie pan, jakiś tam wielki samochód, wielkie, wielkie wyjazdy, wielkie pieniądze, bo wtedy nie myśli się o tym, jak to stworzyć, żeby właśnie to wszystko, o czym się marzy, osiągnąć. To, o czym się marzy, żeby to osiągnąć, jeśli chodzi o swoje przyjemności, to przyjdzie samo. Jeśli się będzie myślało przede wszystkim albo tylko i wyłącznie nawet o tym, co się robi.
A czym dla Pani jest sukces i z jakiego sukcesu w życiu jest Pani najbardziej dumna?
Sukces to są takie ulotne momenty, bo dzisiaj jest, jutro go nie ma. Jest tyle przykładów ludzi i firm, którzy mieli jakiś ogromny sukces i za chwilę tego już nie było. Z różnych powodów, z ich powodu, z jakiejś sytuacji zewnętrznej. Ale to można się podnieść.
Można się podnieść i wiele, ja teraz nie pamiętam nazwisk, ale były różne takie przykłady europejskie, bo ja staram się czytać życiorysy różnych znanych ludzi, którzy, wie pan, z powodu wojny wychodzili tam z obozu czy z więzienia dużo, już jako starzy ludzie i mając 60 parę lat zaczynali od zera i mieli sukces. Więc wiek pewno utrudnia, ale wcale na pewno nie jest przeszkodą. Więc sukces myślę, że można mieć zawsze. Na pewno jest to tylko jakiś taki ułamek, taki ulotny moment, który dodaje skrzydeł, ale jak jest sukces, to nie usiąść na laura, tylko właśnie wtedy dać gazu jeszcze więcej, bo za chwilę możesz tego sukcesu nie mieć. Inni nie są idiotami, absolutnie nie, nie jest się najmądrzejszym i natychmiast cię przegonią, natychmiast cię przegonią.
A aktualnie pani największa pasja?
O! Znaczy myślę, że największą pasją za chwilę będzie moja wnuczka, którą jadę jutro obejrzeć i która 2 tygodnie temu się urodziła.
Gratulujemy. Gratulacje.
Ale oprócz tego mam swoje pasje i bardzo proszę nie myśleć, że to pani tutaj nie pracuje już, to będzie sobie kwiatki podlewać, bo nie ma nic innego do roboty. Ta moja pasja ma z Solarisem dużo wspólnego, bo ja bym bardzo chciała i staram się, żebyśmy nie tylko produkowali pojazdy nisko albo bezemisyjne, ale żebyśmy w różny sposób mogli się przyczynić do tego, żeby życie było trochę mniej szkodliwe, <laughs> żeby trochę się poprawić nasze życie. Mamy gospodarstwo ekologiczne i nasi pracownicy mają możliwość kupowania prawdziwych, ekologicznych produktów z naszego własnego gospodarstwa, wychodząc z pracy.
Pozazdrościć.
Tak, to jest ogromna moja pasja i ja to, oczywiście, że ja do tego dokładam, ale dla mnie, ja to widzę bardziej jako misję niż jako środek na zarabianie na życie. Na zarabianie na życie to moi ludzie tam robią autobusy i w ten sposób mamy zarabiać na życie. Natomiast krzewienie wiedzy na temat zdrowej żywności, to widzę jako to jest moją wielką pasją i moją misją. A oprócz tego, wie pan, zajmuję się trochę, bo nie mogę więcej i nie chciałabym więcej. Zajmuję się trochę tak opieką nad zwierzętami. Przede wszystkim mamy malutką fundację, która zajmuje się bezbronnymi. Dlatego tak to nazwaliśmy, żeby nie była to fundacja, która jest ukierunkowana tylko na przykład na, nie wiem, na dzieci chorych na raka, chore na raka albo na chorych na serce, tylko bezbronnych. Czyli to może być człowiek, może być zwierzę, może być roślina, Puszcza Białowieska.
A na koniec chciałem zapytać, czy jest jakaś książka, którą poleciłaby Pani naszym widzom?
Oj, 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 to muszę, wie pan, pomyśleć, bo ja czytam, może jedna to za mało, wie pan co, ja czytam, ale to od dawna. Jak pan się zapytał, czy mnie coś odróżnia, jak byłam malutka, to nie, ale potem ja czytałam biografię. Uwielbiałam czytać biografie różne, bo to było coś prawdziwego, co się wydarzyło. I czytanie biografii znanych ludzi, z tego można się bardzo dużo nauczyć, naprawdę bardzo dużo nauczyć. I ja w dalszym ciągu czytam biografie słynnych ludzi. Szkoda, że nasza telewizja nie robi czegoś takiego, co robi niemiecka telewizja, ponieważ oni nakręcili filmy, można to kupić na kasetach, oczywiście kupiliśmy i obejrzeliśmy filmy o wielkich niemieckich rodzinach. Tych, które teraz są firmy, które czasami noszą ich nazwiska, a czasami nie, bo na przykład rodzina Quandt jest BMW, ale firma się nazywa BMW, ale na przykład Bosch. I niektóre to są bardzo ciekawe historie, nie wszystkie pozytywne, niektóre bardzo trudne. O rodzinie Krupp czytałam sześciogodzinne, 3 odcinki. Bardzo trudna sytuacja, w której była właścicielka tej firmy, bardzo, w czasie wojny, w bardzo trudnej była sytuacji. Zawsze mówiłam do męża, że nie chciałabym być w takiej sytuacji jak ona. I z takich biografii, z tych ich, jeśli one są dobrze napisane albo dobrze zrobione, także się widzi też ich trudności życiowe, ich walkę, ich cierpienia, to można się bardzo dużo nauczyć.
A czy jest coś, co chciałaby Pani przekazać naszym widzom?
A róbcie tak, jak wam serce dyktuje.
Dziękujemy. Bardzo miło było się spotkać. Dziękujemy.